Witam serdecznie w kolejnym odcinku Pixel Gun trzy D. Pojawiła się nowa skrzynka i widzę, że za niedługo będzie nowy Traders Van. E, dobra, nadal są te bronie. Musiałem szybko wyjść, przepraszam za to, ale naprawdę te, e, te bronie są paskudne. Zostawcie łapę w górę, jeżeli lubicie odcinki z Pixel Guna i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić e, kolejnych filmów. E, pewnie kolejny będzie pojutrze e, z nową ofertą specjalną. Pewnie wy już ją widzieliście i ja niestety nie mam pojęcia, co tam jest. Tak to niestety działa, jak się nagrywa odcinki rano, bo o dziesiątej zaczynam streamować. E, chyba o dwunastej jest ta oferta, a ja kończę mniej więcej o czternastej, piętnastej i o trzynastej jest film. Rozumiecie, że po prostu muszę nagrywać to przed tym, ale dobra, yy, przygotowałem coś specjalnego na ten odcinek. dwieście pięćdziesiąt kluczy kupiłem, bo była jakaś oferta taka za dwadzieścia trzy złote. Mówię, a dobra, raz kiedyś można, tak? Raz kiedyś można, także e, mam nadzieję, że wam się coś takiego spodoba. Mm, weźmy sobie standardowo V I P a tutaj, wykreślmy, wykreślmy golda. Ja już no, chyba nawet nie muszę mówić, co dokładnie wykreślam, bo wy już powinniście wiedzieć, jaką mam taktykę. Jaka, jak wygląda moja taktyka, żeby zdobyć po prostu te wszystkie rzeczy, chociaż nie zawsze to dobrze idzie. I może powinienem się skupić na czymś innym, w tym sensie inną rzecz wykreślać, ale wydaje mi się, że te, które wykreślam, to to jest y, najgorszy syf, a i tak, o widzicie, no i tak dostaję to i, a, a szkoda gadać, po prostu szkoda gadać. Tu w, w ogóle chyba mam jakieś jajko do otwarcia, a nie, ja nie wziąłem żadnego jajka, dobra, bo ja sobie oglądałem reklamy i już sobie wszystko przypominam. Okej, okej, okej. Bo oczywiście mm, zależy mi na tym, żeby wbić większy poziom temu um, S C P, e, to jest jaki? jeden siedem trzy? Ojejku, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. No, ale na moim głównym kanale y, dzisiaj, albo jutro, albo wczoraj był filmik właśnie z S C P. Ym, polecam sobie sprawdzić, link oczywiście do kanału w opisie. Y, wiadomo, ten demon jest na przykład lepszy, troszkę. Ale ten ładnie wygląda, więc y, sorry, będę używał tego. No trochę zwierzątek mi jeszcze brakuje, więc trzeba będzie, y, trzeba będzie sobie je pozdobywać. Czapkę jakąś dostałem, nie? A, dobra, cały czas w ogóle mi pokazuje, że tą czapkę Donego, ym, czy tam Tonego ym, mam do zdobycia. Y, nowy Battle Pass jest za sześć dni, nie ma na razie żadnych przecieków, y, żadnych, y, wiecie, żadnych zdjęć, o czym ma być ten nowy sezon, także musimy po prostu czekać. Y, klany na razie tam nie wchodzę, y, obejrzane to, widzicie, trzeba te wszystkie rzeczy odhaczyć. Otworzymy sobie powiedzmy dziesięć skrzynek, zagramy jeden meczyk i później przejdziemy sobie do kolejnych skrzynek. Tak wydaje mi się, że będzie e, najfajniej. Mm, I właśnie, ja nawet nie wiem, co w tych skrzynkach jest. Ja zobaczyłem tylko, że są nowe. A... Anime. Aha. Okej, to jest skrzynka anime. Ja nawet nie wiedziałem, mówię, wchodzę, patrzę, że jest nowy znaczek, patrzę, że jest oferta, mówię, dobra, sprawdzę sobie już to na odcinku. Okej.
<laughs> Okej. No dobra, tu są... A gdzie są skiny? Ja wiecie, jestem fanatykiem skinów teraz. Halo, da dawać mi skiny. Ty, nie, nie, nie masz żadnych skinów, a w tej skrzyni mamy mm, Half Metal Me Mechanist. To jest One Punch Man, prawda? A to rozumiem, że jest Naruto, albo coś inspirowane Naruto. Dobra, czyli są dwa skiny, których raczej nie uda mi się zdobyć, ale czekajcie, czy ja mam w ogóle jakieś skiny z anime? Um, tu, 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 szukamy, szukamy, szukamy. E, to jest z One Piece'a, okej. Czyli mam, to jest Son Goku. To jest, nie mam pojęcia z czego, Brave Slayer. Nie wiem, kto to jest, po prostu nie mam pojęcia, może mi ktoś napisać. I to jest z y, JoJo. To, to kojarzę. No, więc ma, chyba wszystkie skiny, które mogłem zdobyć w tym, w tej, w tej skrzyni, no to już zdobyłem. Dobra, otwórzmy sobie parę skrzynek, bo <laughs> trochę mi to popsuło plany na odcinek i zdobycie wszystkich nowych skinów i będziemy na razie coś takiego zdobywali, ale spoko, coś się pomyśli zaraz, nie? Jak to się mówi. Dobra, pootwieramy sobie po jednej skrzynce. Um, wiadomo, raczej nie ma szans, że mi się uda otworzyć tą lepszą skrzynkę, ale też y, spokojnie otworzę skrzynkę za pięćdziesiąt kluczy, bo te, ja te dziesięć otwieram za to, po to, żeby mm, zebrać te najgorsze bronie, żeby zdobyć tikety, żeby szybciej sobie odblokować y, broń za tysiąc tiketów. To jest mój tok rozumowania. Chyba nigdy tego nie wyjaśniałem dokładnie, dlaczego otwieram cały czas te skrzynki, e, właśnie te, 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 mimo tego, że wiem, że tych broni nigdy nie użyję i tak dalej, no to właśnie po to, żeby mm, zdobyć pięć broni i tam się dostaje pięćdziesiąt ticketów za to. Także yy, mam nadzieję, że już nie będzie dziwnych pytań. Ej, Flothar, dlaczego otwierasz te skrzynki z broni, których yy, nigdy nie użyjesz? Właśnie po to, właśnie po to to robię. Your price, Magic Wings. O, zarąbiście, nigdy ich nie użyję. Wow, właśnie o taki przedmiot mi chodziło. E, w ogóle jutro będzie odcinek z Jurassic World, ale to już pewnie wiecie, bo śledzicie kanał na bieżąco. Powiem wam, że yy, podoba mi się zarówno teraz nagrywanie Pixel Guna i nagrywanie Jurassic World, bo mam na tym kanale taką, wiecie, dwie serie i po prostu sobie je prowadzę na zmianę. Coś takiego bym musiał wprowadzić jeszcze na głównym kanale. Shuriken Thrower. Okej, przyda się, przyda się, tak jak powiedziałem, do biletów, bo na głównym kanale to jest i to wrzucam, i to wrzucam, i to wrzucam, i to wrzucam, i to wrzucam i wiecie, brakuje mi takiej jednej, em, jednej serii, którą mógłbym po prostu sobie wrzucać co jakiś czas, tylko e, dlatego się po prostu cieszę, że te filmy też wam się tak podobają e, właśnie na tym kanale i że tak chętnie oglądacie. Dziękuję bardzo, po prostu dziękuję. Dobra, co to jest? Vertical Grip Device. Ojejku, to, to, to chciałbym. One Punch Gauntlet. Uhuhu, ale by to było. W ogóle nie wiem, ile skrzynek otworzyłem. No, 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 klikam już to automatycznie. Mhm, no dobra. Tak średnio. I możemy zrobić, yy, tak, o, dobra, otworzyłem y, tyle, ile chciałem, chociaż czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zrobimy tak, że zagram sobie teraz jeden meczyk, później otworzymy dwie za pięćdziesiąt, no, dwie za pięćdziesiąt i pięć tych za dziesięć. Chyba będzie git. E, nie ma żadnych eventów, jak widzicie, no teraz jest taki efekt, znaczy efekt. <laughs> O, Arms Race. Dobra, nie grałem chyba na tej mapie, nie grałem na tych broniach, także sobie zagramy. E, co chciałem powiedzieć, że Teraz jest taki, mm, taka chwila przerwy, chwila ciszy w Pixelgunie. Takie mam wrażenie, nie wiem, czy wy też to odczuliście, więc trzeba po prostu się ratować innymi rzeczami, jakimiś openingami i tak dalej. No bo tak to byłoby... O, witam serdecznie. Pyk, pyk, pyk. O, we mnie strzela. No właśnie, dwóch we mnie strzelało. Ajajajajaj, niedobry start, niedobry start. Mówię, tutaj dziewięćdziesiąt procent sukcesu na Arms Race zależy od tego, czy uda ci się szybko wyjść po prostu z tego bagna pierwszej broni. Jeżeli nie, no to tak naprawdę to już masz pograne. O, dobra, udało się. Okej, okej. Dobra, druga broń i to, aha, muszę tutaj dwa fragi zdobyć, to może mogę sobie też tym przy-, przycelować. Mówię, to jest spoko sposób, żeby sobie mm, pograć różnymi brońmi, a nie tylko jedną jakąś. Gdzie ty jesteś? Oj, gościu, coś nie, nie, nie udało ci się trafić. Co jest? Pyk, pyk. Co? <laughs> Ja w ogóle nic tutaj nie widzę. Z- załatwiłem kogoś? Je, ty. <laughs> Nikogo nie widziałem. Nikogo nie widziałem. Dobra. Dawaj, dawaj. Nemezis, zarąbiście i przeskoczyłem już tą, y, tą broń. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nice. Y, które miejsce mam? Trzecie. Myślałem, że mi troszeczkę lepiej pójdzie, że szybko udało mi się nadrobić. Nie wiem w sumie, czy te bronie były, bo niektóre, y, niektóre kojarzę. O, a to, to, to nawet udało mi się ostatnio ze skrzynki ym, właśnie zdobyć, tej z Kapitanem Ameryką i tak dalej. Przepraszam, z Tonym Starkiem. Cyk, cyk, cyk. Ale ładnie strzela. No, ładnie strzela ode mnie. W ogóle zastanawiałem się ostatnio, jak to wygląda sprawa z serwerami w Pixelgunie, bo ym, jak możecie zauważyć, y, są też osoby z Azji. A w normalnych grach y, działa to w ten sposób, że ludzie z Azji, e, ludzie z Ameryki mają po prostu wszyscy własne serwery, żeby nie było problemów z pingiem. Nie chcę mi się nawet tłumaczyć, o, o co chodzi z pingiem, ale w skrócie jest opóźnienie po prostu pomiędzy tym, co ty widzisz, a tym, co, mm, tym, co przeciwnik robi. I zastanawiam się, w jaki sposób twórcy Pixelguna do tego podeszli, że nie ma żadnych lagów. Albo są, no są czasami lagi, nie? Czy czasami, em, czasami, czasami jest różnica pomiędzy tym, na przykład, że ja już jestem ukryty za murkiem, a ktoś mnie dopiero trafia. Więc pytanie, jaki jest w ogóle ping tutaj w Pixelgunie? Jak sobie gram, to mówię, bym musiał sobie poczytać o tym troszeczkę więcej. A na razie, jak widzicie, spokojnie se strzelamy. O, trzy fragi zdobyte nawet. Dobra, triple. Mam cały czas trzecie miejsce. Pyk, pyk, pyk. No, halo? Jaka tragiczna broń. Event gun, ale no, dawno nie strzelałem z czegoś aż tak słabego. O, tutaj sobie gościu wszedł. Witam, witam. Czy to truciznę nakłada jakąś? O, zabrał mi fraga. Tamten gościu zabrał mi fraga po prostu. Dobra, jest. No. Co to jest? <laughs> Jeszcze z tego. Aj, myślałem też, że uda się trze- trzeciego fraga zrobić, ale nie, jednak nie. czternaście na czternaście lider, czyli jeżeli em, teraz wbiję wyższy poziom, no to będę pierwsze miejsce miał.
Tylko bym musiał znaleźć takie, taką miejscówkę, że y, ja mogę sobie strzelać do przeciwników, a przeciwnicy y, mnie nie widzą. O, tu jest. Raz, dwa, trzy, trzy. Stop, stop taking my <laughs> kills. No, te, też mam z tym pro problem, że zabierają moje fragi. Wiecie, ja ubijam gościa, go, gościa do zera praktycznie, a tu podchodzi sobie inny i mówię, ne, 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 ne. Trzeba będzie, trzeba będzie coś z tym zrobić. Znaczy nic nie mogę z tym zrobić. Zagraj sześć meczy. W ogóle co jest? Już się mecz skończył? Ktoś wbił? szesnaście siedemnaście. No drugie miejsce miałem. Zawsze coś. Ale dobra, jeden meczyk odhaczony. Możemy lecieć sobie na opening. Zobaczymy, co mi poleci ciekawego z tego openingu. Mm, cyk. Jedna skrzynka. Na początku zacznijmy sobie na spokojnie. Jedna skrzyneczka za pięćdziesiąt, później zrobimy sobie... O, to bym chciał. Nie wiem, nawet nie wiem, co to jest, ale chciałbym to. A po co mi dżemy, jeżeli tylko ich dziesięć dostaję? Dobra, proszę, dajcie mi te wszystkie bronie. Raz, dwa, ile tam jest? Są dwie bronie, które jeszcze mógłbym sobie zdobyć, ale cały czas dostaję tą rękawicę. Znaczy ona fajnie wygląda, nie? Nie, przepraszam, dostawałem chyba to. A One Punch Gauntlet to chciałbym zdobyć. Ale to jest teraz, ym, ostatnio sobie zdałem sprawę z tego, że ym, to, że zdobywam te części broni, to jest w sumie nawet y, okej, bo jak można zobaczyć, no te bronie się czasami pojawiają znowu tutaj w tym, w tym evencie i bym, bym miał na przykład troszeczkę prościej zdobyć te bronie, więc liczę na to, że open, otwierając właśnie te skrzynki, w końcu mi się uda trafić na coś, na co, wiecie, brakuje mi na przykład, o, pięć części ci brakuje do tej broni, a jest parę takich. No, za chwilę nawet możemy sobie, albo na koniec odcinka, możemy sobie szybciutko przejrzeć, em, do jakich mi tam broni brakuje jeszcze części. I możemy przejrzeć em, moje mityczne bronie, których jeszcze nie skraftowałem. A trochę ich jest. Trochę się nazbierało, ale tak jak mówiłem, no nie mam aktualnie parcia kompletnie na te e, mityczne rzeczy, skoro to, to co mam aktualnie, no to mi bez problemu starczy. O właśnie, to chciałem. W końcu, czy to jest dekoracyjny item, czy to jest broń? Aha. Aha. To została mi chyba ta snajperka, łowca wampirów i ten miecz. I nie, jeszcze to zostało. Kurde, no trochę tego jest. Trzy bronie. Mm, a tutaj, czy się powtarzają te dropy? Raz, dwa, to mogę dostać. Soulstone. I poza tym... Ej, i poza tym nic więcej. Czyli tylko jedną broń możemy dostać. Nie, no to przepraszam. Sorry, ale otwieram te skrzynki do końca. To jest bez sensu, żebym otwierał tamtą za pięćdziesiąt, jeżeli mi zależy na broniach. I teraz klikam sobie cztery skrzynki od razu. Halo? <laughs> Coś się zlagowało. Dobra, cztery skrzynki. Dawaj, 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 dawaj. Dwa diamenty. Czy tam dżemy. Mhm, mityczna broń.
Ale zostałem oszukany. Chyba zmniejszyli troszeczkę. Nieważne. <laughs> Nieważne, dostałem. Jestem już utasy-, usatysfakcjonowany. Katana, pewnie jakaś epicka broń. E, Armory. E, wchodzimy sobie do zbrojowni, do galerii i widzicie kolejne tikeciki odebrane, więc, e, fajnie. Dobra, to wszystko odebrane. I co, dziewięćset sześćdziesiąt cztery, także powoli, powoli zbieram sobie ten tysiąc. Em, a jeszcze, jeszcze miałem wam pokazać u, tu, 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 kolekcję mitycznych broni, craft. O właśnie, pięć na przykład mi do tego brakuje. Jeżeli chodzi o inne skiny, no to średnio, na przykład takiego Odyna bym przygarnął. E, sprawdźmy sobie tutaj, dwieście sześćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt, to ostatnio oczywiście udało się odblokować. Tutaj mamy Tactical Pistol, ktoś jeszcze to pamięta? Block Flamethrower, o, to też jest eventowa broń. Storm, tak samo chyba eventowa broń. Mm, ten pistolet jest, chociaż nie wiem, czy to nie jest z jakiegoś Battle Passa. To też jest z Battle Passa. To też jest z poprzedniego Battle Passa. To też jest z ba-, Battle Passa. Widzicie, tych broni, y, trochę się tutaj nazbierało. dwieście osiemnaście, sto trzydzieści cztery, sto trzydzieści, sto dwadzieścia. Czyli na przykład jakby taką broń, y, ponownie trafić, no to już mam, y, dużą szansę, że, mm, uda mi się w końcu to zdobyć. No ale mam mnóstwo mitycznych broni, które sobie gdzieś tam powoli zbieram. Także mam nadzieję, że wkrótce uda się, y, powiększyć jeszcze tą kolekcję. A mówię, sorry, że nie kraftuję tego, ale naprawdę nie czuję potrzeby kraftowania tych broni. Ale mo-, możemy za niedługo zrobić jakiś odcinek, że po prostu wylosuję, jaką broń, e, mam skraftować i też chyba będzie spoko. A na razie dziękuję wam za uwagę. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie strzelić łapy w górę, no i subskrybować kanału. I co, widzimy się już jutro, e, w Jurassic World. Pa, pa!